Cześć wam wszystkim, z tej strony Panda, się nagrywam kolejny odcinek z Brawl Stars i dzisiaj, moi drodzy, przyszedł czas sobie wbić kolejną postać na trzydziesty rank na parówce, moi drodzy, biała parówka w tym skinie będzie wbijana, oczywiście skin bardzo O P, który aktualnie jest zbugowany i leczy podwójnie, jeżeli ma się tego skina, więc Supercell wraz z wypuszczeniem nowego skina dało nam nowego laga, dzięki któremu wbija się bardzo łatwo pucharki, więc moi drodzy, jak ktoś z was nie ma daga wysoko, no to proszę bardzo, macie free poradnik, jak to zrobić. Kto jest mega O P widzem i subskrybuje mój kanał z dzwoneczkiem, wiedział już o tym parę dni wcześniej, bo wrzuciłem shortsa, więc widzowie, zachęcam do subskrybowania z dzwonkiem, wtedy wszystko jesteście na bieżąco, widzowie, kiedy są odcinki, kiedy są live'y, shortsy, wszystko dostajecie powiadomienia na swój telefon i dzięki temu na bieżąco jesteście właśnie z takimi ciekawostkami, bo nie każdy mógł o tym wiedzieć, a ja dosłownie dziesięć minut po wrzuceniu tego skina do gierki już wrzuciłem właśnie tego shortsa, jeszcze nikt o tym nie wiedział, a ja już właśnie wam nagrywałem, że on leczy, leczy podwójnie, zobaczcie, widzicie, leczę Bolta Dicka dwa czterysta, a normalnie jak nie ma się tego skina, albo się ma bere, znaczy Berego, co ja gadam, jak się ma nie Berego, tylko Daga bez skina, albo właśnie z innym skinem niż ten, to się leczy tysiąc dwieście, a wraz z tym się leczy dwa czterysta, więc no taki dosyć dziwny bug, nie wiem, szczerze mówiąc, jakim cudem oni w ogóle dopuścili do takiego błędu, ale już chyba drugi dzień jest aktualnie, jak to nagrywam ten błąd i nadal go nie naprawili. Nie wiem, czy jak wleci ten odcinek, czy nadal ten błąd jeszcze będzie, czy już nie. Zobaczymy, moi drodzy, ale no tak czy siak osoby, które właśnie y, oglądały shortsa, no to bez problemu mogły wbić, bo ja już drugi dzień sobie gram, a jakoś się nie śpieszę z tym wbijaniem. Yo, Boltadik co zrobił, bardzo ładnie, bardzo szybki meczek wygraliśmy, więc naprawdę idzie dobrze, dziewięćset siedemdziesiąt, jeszcze trzydzieści pucharków nam brakuje. No i moi drodzy, zachęcam do wbijania również na mój drugi kanał, kanał Panda Off, tam wlatują, moi drodzy, najlepsze momenty z live'ów, więc gorąco polecam, jak przegapiliście jakiegoś live'a, subskrybując tamten kanał, nie przegapicie żadnej jakiejś ciekawostki z live'a, bo tam dosłownie wszystko wlatuje, więc mega polecam. No i wpadajcie również na mojego Instagrama, chciałbym dobić niedługo pięćdziesiąt tysięcy obserwacji, więc jak ktoś z was jeszcze, moi drodzy, mnie nie obserwuje na Instagramie, no to gorąco polecam. A jeżeli chodzi o nasz team comp, no to graliśmy już różne tryby z tym Dagiem, próbowałem grać nim na piątkach, próbowałem nim grać na nokaucie, no i teraz aktualnie najlepiej nam idzie właśnie takim team compem na Brawl Ballu, gdyż no chodzi o to, żeby po prostu ten Dag leczył jak <laughs> najwięcej i tyle, o to chodzi, widzę, tu nie ma jakiejś większej filozofii. No, że Clancy jest O P i jeszcze jak go będę leczył w nieskończoność, no to w ogóle jest O P i tym bardziej, że mega szybko może sobie złoto naładować, no to giga polecam właśnie coś takiego. Dobra, piłeczkę powinniśmy sobie stąd wybić. Jest tutaj gdzieś Jackie, jest gdzieś Meg, ale myślę, że sobie poradzimy. Dobra, fajnie jeszcze porobiłem, bardzo dobrze. Nie wiem, gdzie jest ta wariatka. Okej, dobra, tutaj jest. Leci Boltadik. Boltadik myślę, że sobie tam da radę. A ja jeszcze mogę w sumie też przyjść, bo ja mam ulta. Czemu widzowie ja w ogóle nie lecę z ultem? Siemano wariaty. Witam bardzo serdecznie. No, Super, że mnie porobiliście. No i teraz po prostu, o, wjeżdżam, nokautuję ich, dobra. No jak widzicie, Doug <laughs> generalnie jest spoko. No ale jeszcze dodatkowo, że on może leczyć podwójnie, no to już w ogóle, widzowie, jest mega O P. I szczerze mówiąc spoko, bo yy, nie wiem, czy bym kupił tego skina, znaczy jest ładny, ale no jakoś nie wiem, czy by mi się chciało wydawać tyle właśnie gemów, żeby zdobyć specjalnie tego skinka. A tak to, moi drodzy, właśnie nie dość, że mam fajnego skina do Daga, do Daga, no to jeszcze będę miał trzydziesty rank na nim, więc myślę, że naprawdę mega O P. No a trzydziesty rank na Dagu, no nie powiem, że jest jakiś mega, mega trudny, bo to nie jest postać typu, nie wiem, sam, ale no na pewno jakoś za prędko bym go raczej nie wbił. A tutaj, widzowie, jak widzicie, jest i parówka na trzydziesty rank za chwilę wbijana. E, dobra, ja może sobie jeszcze tak podam jemu, tego podleczę, te, ciebie też podleczę, proszę bardzo, już masz full H P, panie Boltadiku. Nie, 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 no nie, no panowie, panowie, tak się nie bawimy, tak się nie możemy bawić, panowie, bo to zaraz się to zemści na nas, no i lipa. Kurczę, nie wiem, czy to wydefi, chociaż zaraz się będzie respił już ten e, Boltadik. Dobra, Boltadik się zrespił, nie, no to luźno, trzydzieści sekund, nie, nic nie zrobię tutaj. Człowieku, ja ci nawet nie mogę dogonić. Trafiłem go? Nie trafiłem go nawet tym ultem, on tak szybko chodzi, że nawet go nie zdążyłem ultem trafić. Co jest, widzowie, no nieźle. Nie wiedziałem, że on aż tak szybko może chodzić. Dobra, ładnie, podleczyliśmy, Boltadik ma dalej full H P. Pyk, tutaj jeszcze kolegę podleczę, pięknie, pięknie, dobra, no idealnie, no <laughs> widzicie, to jest po prostu zbyt O P, widzowie, ta parówka to takie combo robi z tym skinem, no to jest niesamowite. Dobra, dwie giereczki, jedynie siedemnaście pucharków, więc mam nadzieję, że zaraz to siądzie. Fajnie by było w sumie, jakbyśmy z taką pasą jeszcze sobie podbili tego Daga, no to myślę, że dosyć spoko. Gramy na Kita, Franka i Meg. Czy oni przypadkiem się nie pomylili trybu z knockoutem? <laughs> Czemu oni grają coś takiego na Brawl Ballu? Normalnie to takie dokładnie same team compy są na knockoucie, a nie na Brawl Ballu. Jeszcze czegoś takiego nie widziałem, moi drodzy, na Brawl Ballu, no ale cóż, nie wiem, co oni tutaj chcą wymyśleć ciekawego. Na pewno ja będę leczył cały czas Boltadika, on zaraz już będzie miał golda dzięki właśnie takiemu team compowi, jak oni mają. Ej, dobra, jeszcze mogę zrobić taki wjazd, człowieku, patrz, co tu się dzieje. Wybijam im piłkę jeszcze, idealnie. Dobra, Boltadik, super, oni jeszcze to zniszczyli. Nie, on to jeszcze, on to jeszcze trafi, patrz. Ajajaj, mało brakło. Mało brakło, szkoda, że tamten ziomal go porobił. Jakby nie, go nie porobił, to by raczej trafił bramkę. Nie wiem, czy tam jak się wtedy jeszcze zdążyła zrespić, czy, czy jeszcze się nie zdążyła zrespić. Dobra, tutaj na spokojnie, no Kit na razie nam nic nie zrobi. Meg zaraz będzie porobiona, moi drodzy. Dobra, pięknie. Aha, nie użyłem ulta? Jakim cudem nie użyłem ulta? Przecież kliknąłem ulta. Dobra, nie wiem, czasami te ulty, widzowie, są zbugowane. Staram się używać to w jak najlepszym momencie, ale no różnie wygląda to właśnie z tym ultem Daga. Dobra, leci tam Clancy nasz. Trafi chyba, czy nie trafi? Powinien trafić, to chyba trafi, bo ja mu podam piłkę i go podleczę. Dobra, on może tam dosłownie wejść do tej bramki. Więc jest dobrze, jest dobrze, widzowie. Trafiamy to bardzo ładnie, mamy brameczkę jeden do zera. No i jeszcze jedna bramka jest nam potrzebna, potem jeszcze jeden meczek i będziemy mieli właśnie trzydziesty rank już na naszym wariacie. Dobra, jeszcze walnę mu to, on może sobie teraz zginąć nawet, więc na spokojnie niech on tam zadaje ten damage. No on nawet nie zginął, <laughs> widzowie, on jest zbyt potężny. On jest zbyt potężny, nie, dobra.
Widzowie, ten team comp powinien być zbanowany, człowieku, co my robimy? My maltretujemy tych ludzi, co się dzieje, człowieku? osiem pasy, dziewięćset dziewięćdziesiąt cztery. Oj, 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 widzowie, <laughs> co się dzieje z tymi randomami? Ja im współczuję, że oni na nas grają, naprawdę, dosłownie masakra. No pay to win skin, no nie ma co się oszukiwać, Supercell zrobił pay to win skina, ja jako, że kolekcjonuję trzydzieści rangi, no to widzowie nie mogłem przejść obok takiej okazji i wbić sobie darmowe pucharki właśnie na e, tym wariacie Dagu, dlatego go kupiłem. E, No i lecimy. Ostatnia gierka, gierka o wbicie e, trzydziestego ranku, więc miejmy nadzieję, że to siądzie. E, Ciekawe mają postacie. Dynamike myślę, że tu może dostać na łeb bardzo szybko, ale chociaż zależy jak zagra, bo Rico będzie w miarę dobry tutaj. Meg no to akurat spoko dla Boltadika, bo będzie mógł sobie na niej ładować żetony, wiecie o co chodzi, te upgrade'y, a generalnie Dynamike to tutaj za dużo nie zrobi. Oj kurczę, przeżyje, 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 dobra, przeżyje. Na spokojnie. Na przykład ja się mało leczę, bo zobaczcie, jak ja się leczę, to się leczę tylko czterysta osiemdziesiąt, a jego leczę aż po dwa tysiące czterysta, więc no to jest widzowie no chore moim zdaniem. Dobra, zdążyłem podać piłkę, zestunował mnie, lecimy w trójkę, jesteśmy, został sam Rico. Chyba sobie damy radę, chyba sobie damy radę. Dobra, bardzo ładnie, mamy jedną bramkę, jedna bramka nas dzieli tylko i wyłącznie od bicia trzydziestego ranku na Dagu. No piękne widzowie, to jest coś pięknego. Coś pięknego, no najbardziej pay to win skin, jaki chyba kiedykolwiek został wypuszczony w Brawl Stars. Nie wiem, czy kiedykolwiek był jeszcze mocniejszy bug od tego, bo to jest dosłownie zbyt O P. Podanie do Boltadika, proszę państwa. Boltadik trafia. Mamy to, mamy to, moi drodzy, trzydziesty rank na Dagu. <laughs> Nie wiem, co tu się odwaliło. zero zero staty. tysiąc pięć na parówce, nie, widzowie, to jest zbyt O P. To przysięgam wam, że jest naprawdę zbyt O P, no coś pięknego. Akurat dobiliśmy tysiąc pięć, więc bardzo fajnie. Ja, moi drodzy, dziękuję wam za oglądanie tego odcinka. Mam nadzieję, że odcinek wam się spodobał, że tak rzeczy łapeczkę w górę, zasubskrybujcie kanał, w komentarzach piszcie, jaką kolejną postać mam wbijać na trzydziesty rank. Pamiętajcie, kodzik panda w sklepie, jak kupujecie jakiekolwiek skiny. Pamiętajcie o tym kodzie, wiem, że jeszcze wielu z was zapomina, więc przypominam o tym. Podsyłajcie nagrania, jak kupujecie z kodzikiem panda, a już od września lecimy z bardzo fajnym konkursem, więc warto mieć wpisany kodzik panda. Dziękuję za oglądanie, trzymajcie się, cześć!